Rzucenie palenia jest najlepszym sposobem na dbanie o własne zdrowie. Przynosi korzyści w wielu wymiarach, między innymi zdrowotnym, zmniejszając ryzyko zachorowania na choroby nowotworowe, choroby układu oddechowego i układu krążenia oraz wiele innych. Społecznym, gdyż palenie jest coraz mniej akceptowane społecznie. Finansowym, ponieważ oszczędzamy nie tylko koszt ponoszony na zakup papierosów, ale również koszt niwelowania negatywnych skutków palenia, na przykład kosmetyków, lekarza. Psychicznym, gdyż wiemy, że potrafimy radzić sobie z trudnościami, nie musimy się wstydzić, dajemy dobry przykład. Większość osób palących zastanawia się nad podjęciem próby rzucenia palenia. Nie odkładaj tej decyzji. Zacznij już dzisiaj i zrób pierwszy krok ku niepaleniu. Jak to zrobić? Zrób listę i odpowiedz na pytania, dlaczego rzucenie palenia jest dla ciebie ważne. Poznaj swoje nawyki i przyzwyczajenia związane z paleniem. Przeanalizuj swój rozkład dnia i tygodnia, kiedy sięgasz po papierosa. Pomyśl, czy możesz te nawyki zastąpić innymi. Wybierz przygotowanie zdrowego soku, wypicie szklanki wody, wykonanie krótkich ćwiczeń fizycznych czy wyjście na spacer. Przygotuj się na rzucenie palenia. Wybierz właściwy dzień. Wyobraź sobie, jak możesz się czuć po rzuceniu palenia. Zależnie od stopnia uzależnienia, większość osób doświadcza różnych objawów odstawienia. Największe ich nasilenie występuje w pierwszych dniach po odstawieniu papierosów, a potem stopniowo ustępuje. Pamiętaj, że możesz skorzystać ze wsparcia, na przykład zastosować środki farmakologiczne. Zgłoś się do specjalisty telefonicznej poradni pomocy palącym osiemset jeden sto osiem sto osiem lub dwadzieścia dwa dwieście jedenaście osiemdziesiąt piętnaście lub zajrzyj na stronę w w w kropka jak rzucić palenie kropka p l i w w w kropka nie palę bo kropka p l. Zdecydowanie odstaw wyroby tytoniowe i powiązane. Daj sobie prawo do słabszej kondycji psychofizycznej. Dbaj o swój sen, jedzenie i odpoczynek. Jeśli zdecydowałeś się na stosowanie wsparcia farmakologicznego, pamiętaj o dawkach leków i w razie potrzeby skonsultuj się z lekarzem lub doradcami telefonicznej poradni pomocy palącym. Wykorzystuj wszystkie znane Ci sposoby odwracania swojej uwagi od pojawiającej się chęci palenia. Pamiętaj, z każdym niezapalonym papierosem jesteś coraz bliżej sukcesu, bo uczysz się kontrolować swoją chęć palenia. Utrzymuj abstynencję. Doceniaj swoje sukcesy i koncentruj się na korzyściach, jakie przyniosło Ci rzucenie palenia. Pamiętaj, każdy zapalony papieros może spowodować nawrót uzależnienia.
Jesteś pracodawcą, który troszczy się o zdrowie swoich pracowników i skutecznie wdraża programy promocji zdrowia wewnątrz firmy? Zgłoś się do programu Nie palę, bo i Pracodawca Zdrowia. Więcej o programach na w w w kropka nie palę bo kropka p l i w w w kropka planuję długie życie kropka p l.